Cześć wszystkim! Witajcie na kanale Marivo w nowej serii. Co znalazłam w tajemniczych kartonach? Dzisiaj otworzymy sobie mnóstwo tajemniczych kartonów i sprawdzimy, co znalazłam i jakie tam będą perełki. Tutaj już mam kilka, ale nie przejmujcie się, to nie są wszystkie. Jeśli chcielibyście zobaczyć więcej odcinków z tej serii, to zostawiamy 10 tysięcy łapek w górę. Otwieramy kartony. Rachu ciachu. A tu? Tu są gry. Puzzle, no nawet jakieś z Mikołajkiem. Maski! Śmiechowe maski z dużymi postaciami. A nono mask. O, są nówki. <laughs> Takie mogą być w środku. O, Psi Patrol! Puzzle. Raz, dwa, trzy, cztery. Kosmetyczka. Pusta w środku. Jakie świetne kubki! Balance and Gromi. Piesełka. Pudełeczko. Puste. Wazonik. I to by było na tyle. Kolejny kartonik. Tadam! O, taca. O, <laughs> jakiś koleś dziwny. Trochę zmutowany. Co on ma tutaj? Kosmita? Neka. Co to jest? <laughs> Drewniana szkatułka rzeźbiona.
Ale jest obrzydliwy.
O, skarby. Kamień i broszka. Sprawdziłam sobie tą figurkę. Ona się nazywa Left 4 Dead. Ona nowa kosztuje $200. Ona się przekręca. One wszystkie są takie jakieś dziwne. Chlebak! A w chlebaku coś jest. Pojemniczki. <laughs> I jest też torebałka tajemnicza. Są dinozaury. Takie większe te dinozaury. Znalazłam pudełeczko z Neutrogeny. Visibly Clear. Nie wiem, co to jest. O, Neutrogeny do usuwania takich niedoskonałości. Dokłada na niedoskonałości i się je eliminuje. Tajemnicze karton. Zamknięty. Otwiera kubeczki. I jeszcze na końcu znalazłam ducha. Mini lampka na Halloween. Kartonik numer 3. Otwieramy. O, coś na samej górze dużego. O, wycieraczki do samochodu. Chyba minionek się jakiś odzywa. A pod spodem znalazłam dwa minionki.
Banana, banana.
Ojej, żebym pamiętała, jak oni się jeszcze nazywają. George.
No, no, la pâte mano.
Ten się nie odzywa, bo ten nie działa. A nie też mówi. To jest Bob.
Les Macarena, et tout, les bouquets.
<laughs> Z lektorami z filmu. I nawet ma banana w ręce. Rusza im się buzia? Nie?
La bougie.
Fajne minionki. Coś znalazłam takiego. To jest Tough Toys. To jest jakaś guma do rozciągania, ale ona ciężko się rozciąga. Ona jest strasznie taka gruba. <laughs> O, jakie fajne! Mam ruch jednorożca.
Jestem już teraz jednorożcem.
Mnóstwo figurek z troli. Mnóstwo troli. Troll 1, troll 2. Matko, tutaj oni są wszyscy. Jest Super Mario! Gra zręcznościowa. Trzeba poruszać tymi przyciskami Mario, żeby nie wpadł. O nie, wpadł! To jest oryginalne Nintendo Super Mario. Jaki sprzęt? On jest na cały karton, ten sprzęt. Etui do Nintendo Switch. Ręcznik dla pieseła i koteła. Space Jam. United, to jest McDonalda. A w środku? O! Zestaw naklejek. To jest Bugs Bunny, ale to jest mnóstwo tych naklejek. Jest nawet piłka i jest plakat jakiś. Wow!
To wyklejasz na nie.
A no faktycznie to jest wyklejanka. Wow! Fajny organizerek na pędzelki, kosmetyki ze Storage Solution. O, ptasek jest mały. Wróbelek, elemelek. <laughs> Jest, o jaki słodki reniferek, to jest plecaczek. Trochę nam jest za mały. O, jeszcze mamy jakąś biżuterię. Takie fajne korale. Drewniane one są. I jest wielki sprzęt. Teraz go wyciągniemy.
Ja. O nie! To jest gramofon! Nawet płyta winylowa wypadła. To jest gramofon firmy Sharp. Na górze się wkłada płytę. Everly Brothers. Nie znam. Jeszcze jest miejsce na kasety. Może to jest nagrywarka jakaś. Włączyliśmy go i okazało się, że działa. Kręci się i nawet gra, tylko nie ma głośników, dlatego jest cicho. Kolejny kartonik, nawet już nie pamiętam który. <laughs> Wow! Od razu mamy obrazek. On jest ręcznie malowany. Tutaj jest zestaw do robienia kryształów. Tym razem to nie kartonik, a taka tajemnicza torebeczka kiwi. Wow, to jest kielich! To chyba jakiś świecznik, bo to jest jakiś wosk. Taki mały plecaczek, aucie pszczółki, little light. Najbardziej mnie interesowało ta skrzyneczka. O, już chyba wiem, co to jest. To pewnie będzie zestaw artystyczny, ale się pewnie porozwala. Aha, tak, to jest artystyczna skrzyneczka kredkami. Stadler, Stidler. Otwarcie. A tu jakiś ładny będzie obraz. O, jaka ładna rama. A tu, o, jakie super. To jest kwiatek, chyba porcelanowy. Delia Ceramika Włochy. Rama jest piękna. Był jeden obrazek, ale widzę, że jest ich więcej w torebałce. Też są z tej samej firmy. Capodimonte <laughs> tym razem. Ale też włoskie. I jest też drugi, to jest cały zestaw kwiatków porcelanowych w takich ładnych, złotych ramach. Sprawdziliśmy, ile to może kosztować. Każdy może kosztować nawet $150. Tutaj mam 3 i to nie wszystko, bo widzę, że tutaj mamy jeszcze tego więcej. Są takie mniejsze, a poznaję już po ramie. Też Capodimonte i też z kwiatkami. Tutaj jest piąta, ale to nie wszystko. Większe obrazy na samym dnie. Wyciągam jeden, ciekawe. Chwila prawdy. A tu <gasps> ten jest jeszcze większy i ta rama jest jeszcze fajniejsza, więc może być jeszcze droższy, może około $200. I też jest Capodimonte. Ja nie mogę. O nie, to już nie. Kartki, to już nawet nie jest ramka. I jeszcze ładna rama. Był komplet 6 obrazów tej marki. To jest cała kolekcja. Tutaj one są chyba identyczne. To jest też z jednej serii. Ten jest świetny. Może być od $150 nawet do 1000. Następny. O, kolejny zestaw do wytwarzania kryształów. A w torebeczce minionki! Puzzle 3D. O, to sobie przypadkiem nie rozwaliła. Są puzzle minionkowe. I tu, i tu. Są ci sami z tego samego filmu. O nie, zawiesił się. Znalazłam jeszcze taką fajną latarnię drewnianą z serduszkami. Pala się świeczka i się podświetla. I jeszcze była fajna tablica na literki. Tutaj się wpina literki i można sobie tworzyć swoje. Ten karton jest naprawdę ciężki. Nie wiem, co tam w środku jest. Może kamienie? Hop, hop. O! To mi na razie nic nie mówi. Ale coś ładnie pachnie. Są turystyczne krzesełka. Dlatego są takie ciężkie, ponieważ tutaj jest jakaś ceramika. I tutaj też znalazłam koteła Stone Light, chyba z jakiegoś kamienia. Są jeszcze talerzyki firmy Wedgwood i one są kolekcjonerskie. Kalendarz z 2003 roku. Z 2004 roku. <laughs> I jeszcze mam rzutki na biurko. Takie mini rzutki, jakby ktoś się nudził w biurze albo w szkole. Ciach, ciach, ciach. Wow, a to co to jest? To są chyba jakieś akcesoria do robienia biżuterii albo biżuteria. <laughs> Same skarby. Normalnie są kolczyczki jakieś. Głównie są chyba kolczyki. Bransoletka. O, te są fajne. Z jakiegoś... To jest chyba z muszli.
Ojej, to jest byk na samochód. <laughs> Zawiesza się. Się jeździ z bykiem. Ojeju, jeszcze więcej akcesorii do biżuterii. Koraliki, jakieś żyłki. Ten pojemniczek też jest ładny. Słoniki orientalny. O, to jaka żaba wielka! <laughs> Jaka ciężka! Te żaby się używa jako przyciski do papieru. Ale nie wiem, na jaki wielki papier trzeba by było użyć taką żabę wielką. <laughs> Ciężki taki karton. Teraz większy karton. Zobaczymy, jakie tutaj skarby trafimy. Ile maskotek! Ten jaki słodki kotełek. O, jaki to małpa jest. To jest jakiś pojemnik. Małpo pojemnik. Z czego patrolu podusia? Chase'a. Tak się ją spina. Można się do niej przytulać. Chase'ik. Jeszcze jedna słodka, ojeju. Jest żyrawka, jest kotełek. Uuu, tutaj mamy skarby. Za chwilę je sprawdzimy. Nauszniki ze słuchawkami. Podłącza się do telefonu i się słucha. O, tutaj są ręcznie rysowane obrazki orientalne. A tu mamy torebeczkę ze skarbami. I tu są zegarki. Tron różowy, ten jest ładny taki CNC, sekonda. Tutaj mamy rotary, magnetyczna bransoletka. Fajne, bo tutaj mają z cykloniami są. Jeszcze jeden. Wow, ile puzli, ja! Dla miłośników Gibsons. Trochę mniejsze, bo 500. O, tutaj jest 1000. Bo są takie rysunkowe. A tu w środku, o, to jest namiot do snu dla dziecka, imitujący, no, tutaj są gwiazdy. Tu, wow, jeszcze maskotki. Koń. O, tutaj jest Transformers. Yeah. I jest duży Cowboy. Takiego cowboya wielkiego to ja jeszcze nie widziałam. Piżamersów. O, z Muppetów. A to jeszcze ręka. Ciekawe, czy poznajecie kogo? Poznajecie kogo? To jest Sullivana. Potwory i spółka. To jest duch z Ghostbusters. Ten balon napompowany. Świeci! A, jak się zmieniał w tego złego. Tutaj mam lampę Aladyna. Nic się nie dzieje. O nie! Tutaj jest Sylwester! Sowella! Duża. Jeszcze jedna duża sowella. Widziałam takie malutkie z piżamersów, ale takich dużych to jeszcze nie. Z Geksona auto! Ale trochę jest za duży. Scooby-Doo! Ale to nie jest taka zwykła figurka. On jest do rozciągania. Go trzeba trochę zmodelować. Giętki. Ojeju! Ciężki jest. Finka Piggy. Jest figurka Funko Pop? No.
To drogie dzieci, czy byłyście grzeczne w tym roku?
O, na dole mamy jakiś sprzęt in tempo. Szafa grająca, właśnie. I to jest chyba głośnik. Tak, no to jest... Jeszcze znalazłam takie dziwne opakowanko. A w środku? Flagi sędziowskie. <laughs> I na miejsca gotowi start! Przebieramy kartony. <laughs> W środku znalazłam jeszcze fajny gadżet do telefonu. To jest taki projektor kartonowy, który się składa, wkłada się telefon i on wyświetla nam fajną grę. To jest gra sensoryczna. To jest dzięcioł. Nie wiem, jak w to się gra. Robaczki. Nie wiem. Wbija się chyba.
Tutaj się je wkłada.
Tu się wkłada w te dziury.
Tak, te robaczki mają magnes i trzeba je wyciągnąć.
Do dzioba.
Ale zobaczcie, jak one stoją śmiesznie. I się wkłada. Jedz! Jedz, ptaszyno! Dzięciole robaczki.
No am.
Stojące robaczki.
Iwonka am.
To wszystko w tym odcinku. Jeśli chcecie zobaczyć więcej takich odcinków, to zostawiamy łapeczkę w górę. A jeszcze go wybierać. Mam kartony po sam sufit.